More fine. Młode. Młode!
No co tam, Janusz?
Weź kup te chlipka, bo ostatnią kromkę żem se jem. Se zbrakło.
Dobra, kupię, spoko, nie ma sprawy.
O, ale pogoda to jest straszna. O, ale młody. O.
Jestem Janusz, mam chlibek, twój ulubiony.
O, młody, ty jak kupisz, to the best. Dzięki bardzo. Dawaj go, ja zaraz przyjdę.
Ty, ale daj mi jeszcze ze dwie kromki, ze z pasztetem zrobić, z ogórkiem. Daj mi no.
Spokojnie, zaraz wracam, to se zjesz.
Co ten Janusz knuje? Hmm.
Paprykarz. O, o jest polski chlibek. O, firmowy, mój ulubiony. Proszę, masz tu, młody.
O, Janusz! A co ci żeś za chlibek przyniósł? Mrożony?
No mrożony, a jaki? Świeży się zamrozi, a ten stary się zje, to żeby się nie zmarnował. Co ty, młody?
A tu chyba, Janusz, czegoś, kurde, nie rozumiem.
Co nie rozumiesz? Masz tu polski świeży chleb, dobry polski. Z Polski przywiezłem. Zamroziłem i masz teraz jedz.
Tak, chciałem sobie już zjeść i świeży był dobry. Nie chcę mrożonego starego.
Jakiego starego, debilu? Przecież już dla świeżo był mrożony. Zaraz rozmarznie i zjesz, albo sobie do opiekacza, to szybciej będziesz miał. Weź sobie, Janusz, lepiej wódeczki się napij, bo ci chyba kiełbasa zaszkodziła. Chcesz, to sobie jestem mrożony, ja idę ty po świeży, to sobie ja kupiłem. I gówno mnie obchodzi. Ty jesteś kurwa gówniarz rozpieszczony, nigdzie nie pójdziesz. Co zostaw?
Będziesz żarł ten chleb mrożony i nie gówno obchodzi.
Puszczaj mnie, komunisto pierdolony, bo na policję zadzwonię. A idź ty, kurwa, ale mojego chliba to nawet nie ruszysz.
Mm, pu, koło spluwy mi lata ten twój chlib. Temu Januszowi na stare lata to już się w ogóle w głowie popierdoliło.
Co jest? A?
O kurwa, pili! No, i nawet konfitury zajebał. No.